Witaj w kolejnym odcinku, w którym to zajmujemy się wielomianami. Będziemy w tym odcinku rozkładać wielomian na czynniki pierwsze, korzystając ze wzorów skróconego mnożenia. Dzisiaj wykorzystamy kwadrat sumy. I kwadrat sumy to jest taki wzór skróconego mnożenia, tak jak widzisz, a plus b w nawiasie do potęgi drugiej i wyrażenie to jest równe. Pierwszy element do kwadratu dodać dwa razy pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Żeby wielomian z zadania rozłożyć na czynniki pierwsze, korzystając właśnie z tego wzoru skróconego mnożenia, to w pierwszej kolejności włączymy sobie wspólny czynnik przed nawias i w tym przypadku wspólnym czynnikiem jest x. Natomiast w nawiasie zostaje x do potęgi drugiej, dodać sześć x i dodać dziewięć. I teraz popatrz, że zawartość nawiasu, czyli wyrażenie w nawiasie, możemy rozbić, przekształcić, właśnie wykorzystując wzór skróconego mnożenia, który zapisałam wyżej. I teraz popatrz, w od x to się równa x, natomiast w nawiasie co zostaje? Zostaje x do potęgi drugiej, natomiast sześć x to jest dokładnie to samo, co dwa razy trzy x, natomiast dziewięć to jest dokładnie to samo, co trzy do potęgi drugiej. I na tej podstawie wielomian ten mogę przekształcić w następujący sposób. X razy x do potęgi drugiej dodać trzy i całość do potęgi drugiej. Wzory skróconego mnożenia to są takie wzory, które są bardzo pomocne przy okazji wielomianów. Więc warto jest te wzory skróconego mnożenia, najbardziej popularne, znać i zapamiętać. Jeżeli masz problem ze wzorami skróconego mnożenia, to ja na tym kanale mam wiele filmów dotyczących właśnie tego zagadnienia. Linki do tych filmów znajdują się w opisie do tego nagrania. Zachęcam Cię do ich obejrzenia.